Jeżeli myślisz, że masz A D H D, zatrzymaj się na sekundkę i mnie posłuchaj. Prawdopodobnie robiłeś, robiłaś listy do robienia rzeczy w sposób, który wywoływał w tobie niepokój, poczucie winy, stres i tak dalej. I chcę ci powiedzieć, jak do tego podejść, żeby nie rozwalać sobie głowy i nie atakować siebie za to, jaki jesteś albo jaka jesteś, że tak po prostu masz. Także słuchaj uważnie. Jak robisz sobie listę rzeczy do zrobienia, nieważne ile tych rzeczy jest, rób ją na cały dzień. I ja mówię serio, siadasz na koniec poprzedniego dnia albo na początek danego dnia i robisz le- listę wszystkich rzeczy, taki lejek tego, co musisz albo chcesz zrobić. I to nie jest nic nowego, ja wiem, ale trzeba dodać do tego jeden mały kroczek i to robi największą różnicę. Jak zrobisz tą listę tych wszystkich rzeczy, które musisz albo chcesz zrobić na cały dzień, musisz dodać tak zwaną skalę jakości dnia. Ja używam do tego systemu trzech gwiazdek. Jak wygląda dzień na trzy gwiazdki, na dwie gwiazdki, na jedną gwiazdkę? Czyli co muszę zrobić w tym dniu, żeby czuć, że to są trzy gwiazdki, dwie gwiazdki albo jedna gwiazdka. Trzy gwiazdki oznacza bardzo dobry dzień. Jestem zajarany tym, że udało mi się zrobić te wszystkie rzeczy. Dwie gwiazdki to jest dobry dzień. Kurde, udało mi się zrobić coś z tej listy. Faktycznie udało mi się na Teutatesa osiągnąć jakieś cele, które sobie wyznaczyłem. Jedna gwiazdka, no nie, dupny dzień, mogło być lepiej. Postaram się następnym razem. I taki system pomaga ci wyznaczać sobie jakość dnia w oparciu o cele, a nie wyznaczać sobie celami jakość dnia. Czyli zrobię to wszystko, wtedy będzie dobry dzień. To jest niemożliwe, to jest niebezpieczne. Do not fucking do this. Have a nice day.